Nowe teledyski, bez siana od bociana nie biorę zaliczki. Za X prześlę kwit mi, dorabiam wersy clean clean. Czuję się jak szef bez...
Nie pie... Ty
O, tutaj olej w skrzyni biegów, mm, właśnie tak. Kur... Mm, akumulator, tam silnik do wymiany jest. No, mm, akumulator do wymiany, tak, właśnie tak.
Detkę trzeba wypie...
No fajnie. A ja... To może mnie puść? Ja ten... Najwyżej spadnę. Nie wiem, że oni spadli. Proszę cię, powiedz mi, że oni nie spadli.
Sobie przejmą tą jeden na razie. Niech się bawią dzieci.
Zachodu, zachodu, znaczy się.
Co ja zrobiłam?
Tym się tak toczować?
Ja
Fatty Warrior. sto złotych. Ja się związuję.
I podjedź, podjedź do przodu, podjedź do przodu, oła. Oła.
I jeśli nie będziesz nigdy więcej do mnie oczekiwał, już mam ubierać jakiś, nie wiem, babciny strój do pływania.
Babo.
No.
Ja ci przypomnę, że ja ten strój z ciebie zdjąłem.
<laughs>
Więc to ty go musiałaś na siebie założyć. Więc jeżeli uważasz, że to jest babciny strój do pływania, to wyciągnij wnioski, dlaczego do niczego nie doszło. Dziękuję. S na babę. S. K S.
Przecież się opierasz o tym.
No dobrze, dobrze.
Ostatni raz od niej kur... mam mokrę usłyszałem pięć miesięcy temu, ja się dzisiaj wystraszyłem, kur...
Dobra.
Stary, trochę niedobrze, jak słyszę, bo dopiero pięć miesięcy temu się spotkałam.
Do mnie jesteś pod jakimś znieczuleniem przypadkiem?
Tak, ale ja wszystko słyszę.
Okej. To git.
Nic.
Nic o nic. To też nie patrz.
A to może byście taki parawanik mi po ten zamiast ten kur...
Zamknij oczy po prostu, nie mam czasu.
No i chuj, tyle było strzał.
cztery cztery dziewięć po main.
Pier... Nie, wysiadasz. Wysiadasz.
Teraz?
Tak.
cztery pięć trzy jego.
Ała! Ała! Ała!
Moja noga!
cztery sześć dziewięć to jest pierwszy.
Ała. Ała. A! Ała. No i ała.
Wsiadasz czy nie?
Tragicznie się czuję.
Z P W C jakieś? Bo pamiętam, że cztery cztery pięć było.
A, bez kitu, ku...
Oła, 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 oła.
Nie. Nie.
No, zaparkowałeś kiedyś ku... na drzewie?
Kur... no nie.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Nie, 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 dobra, tam.
Ej, chodź tu.
Muszę iść spać.
Chyba myślimy o tym samym.
Jak idealne dziecko. Tak. James. Chcę mieć małego galaksioka.
To musimy iść w krzoki.
Jest ich tutaj wystarczająco. <laughs> Albo jakiś stół. Nie, nieważne gdzie, ważne, że co to. <laughs>
Tam potrzebny chyba.
Też, o. Siema.
Dlaczego?
No, poród odbierają, a ginekologa nie ma.
Damy radę.
<laughs> Wyszedł.
Dominik, było coś jeszcze w Google napisane, jak się ten poród odbiera? Coś zapomnieliśmy?
Czym kurwa?
Nie mogę.
Lepiej było chat G P T zapytać, wiesz?
Dobra, klasa.
Tak, chcę to... Nie, dobra, chcę. Dobra. E, jak mam to ubrać w słowo? Tak, będzie chyba kick. <laughs> Dobra. Eee, eee, dobra. Mamy to. Mamy to. <laughs> Co to już jakaś kurista? Koniec streama! Koniec streama! Koniec! <laughs> Koniec kur...
Tu. I mamy budowę.
No to jedziemy do sklepu.
Nie, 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 nie.
Samara.
Jeszcze brakuje gazety takiej zwanej, no.
No co?
Ja z tobą naprawdę dzisiaj już nie jestem w stanie dłużej wytrzymać.
Okej.
Dlatego stwierdziłem, jedziemy.
Czemu? Jedziemy.
Jedziemy! Chyba cię pojebało!
Jedziemy.
Ja tu siedzę.
Ale gdzie pojedziecie?
Dodać do wozu.
Na bagiety czy gdzie?
Gdzie jedziemy?
Na budowę.
No.
Do Choroszczy, na badania.
A, do Choroszczy! A to niedaleko, to tylko piętnaście kilometrów.
To jeszcze lepiej. Nigdy nie jadę.
Na badanko.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance.